Po wielu tygodniach uśpienia Muzeum Historii Kielc przywraca w ograniczonym zakresie swoją działalność. Od piątku ósmego maja można oglądać wystawę czasową sto lat Huty Ludwików.
Do takiej formy to bardzo długo jeszcze na pewno muzea nie wrócą, nie tylko nasze, do takiego zwykłego otwarcia na widza, oczekiwania na widza. My na widza zawsze oczekujemy, ale dzisiaj będziemy to robić w zupełnie innej formie.
Muzeum opracowało nowy regulamin zaakceptowany przez służby sanitarne. Zwiedzanie odbywać się będzie co godzinę. Na wystawie jednocześnie może przebywać maksymalnie sześć osób, a grupy rodzinne mogą liczyć do ośmiu osób. Zwiedzający muszą mieć własne maseczki i rękawiczki, a przed wejściem zdezynfekować dłonie. Nowy regulamin dostępny jest na stronie internetowej muzeum.
Górnej wystawy nie uruchomimy, na, znaczy stałej naszej, przez kilka następnych tygodni na pewno. Po pierwsze dlatego, że mamy przerwę konserwatorską, czyli takie wielkie wiosenne sprzątanie, którą przenieśliśmy z lata na, na teraz.
Nadal zamknięte dla zwiedzających pozostaje Muzeum Zabawek i Zabawy w Kielcach. Znane są już niektóre nowe wytyczne. Jednocześnie na wystawie będzie mogło przebywać piętnaście osób z zachowaniem bezpiecznego dystansu. Oczywiście obowiązywać będzie dezynfekcja. W placówce wiele miejsc przeznaczonych do zabawy oraz szatnia zostaną wyłączone z użytkowania.
W Muzeum Zabawek i Zabawy no, tęsknimy już za naszymi gośćmi. Niemniej jednak chcemy spełnić wszystkie procedury i wszystkie zabezpieczenia, zanim wpuścimy na nowo zwiedzających do naszą ekspozycję.
O terminie otwarcia, a także o wszystkich zmianach w funkcjonowaniu muzeum będzie informować na swojej stronie internetowej.
Dzień dobry. Muzeum w Gościnie numer dwadzieścia dziewięć, piąty.
W czasie pandemii muzea swoją działalność edukacyjną i kontakt z widzem przeniosły do internetu. W sieci udostępniają zbiory, opowiadają o swojej pracy, a także proponują różnego rodzaju warsztaty i ciekawe akcje.